Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mówię do was J B Dark, a to jest y, pierwszy odcinek z nowej serii y, z gry fabularnej, króciutkiej gierki o nazwie Valiant Hearts: The Great War. Y, jest to historia, y, jest to przygodówka. Przygodówka opowiadająca historię pięciu żołnierzy, pięciu ludzi, y, związanych lub niezwiązanych ze sobą, tego jeszcze nie wiem. E, Jednak jest to gra fabularna, która umie podobno wycisnąć łzy naprawdę bardzo e, mocno. E, tak więc e, jest to gra oczywiście studia Ubisoft e, and coś tam, nie pamiętam <laughs> szczerze mówiąc, ale jest to na pewno studio Ubisoft. E, I naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie, że taką grę stworzyli, ponieważ e, dużo osób ją polecało jako właśnie taki wyciskacz łez. E, tak więc sprawdzimy, co ta gra nam ma do zaoferowania. E, jak widzicie, nie zaczynałem jeszcze, nic nie grałem w tą grę, tak więc wszystko odkryjemy sobie razem. Jest to króciutka gierka, tak więc nie martwcie się. Gra automatycznie zapisuje się w określonych punktach, nie wyłączaj systemu, gdy w prawym dolnym rogu ekranu wyświetla się ten komunikat. Dobra. Zainspirowana wydarzeniami rozgrywającymi się na froncie zachodnim między rokiem tysiąc dziewięćset czternastym.
August first, nineteen fourteen.
Jest to jakby co pierwsza wojna światowa.
After the assassination of Prince Franz Ferdinand of the Austro-Hungarian Empire, the German Empire declares war on Russia. Because of established alliances, France is preparing for conflict. A few hours after the announcement of the general mobilization, German civilians living in France are asked to leave the country. Karl is one of them.
Czyli jest to pierwszy bohater. pierwszego sierpnia. Francja. Hm. Ciekawy początek, szczerze powiem. Bardzo fajna muzyka. Mam nadzieję, że dla mnie muzyka w grach stanowi naprawdę bardzo dużą, ee, bardzo, gra bardzo dużą rolę. I mam nadzieję, że również i w tym, że również i w tej grze będzie ona jedną z najlepszych aspektów. Oczywiście na równi z fabułą, mam nadzieję.
A few days after Karl was deported, the war was hungry for more and took away Emil as well. A heavy-hearted Emil was called up to fight and left the farm for Saint-Mihiel. Like so many others, he had no idea what fate had in store for him.
Mhm. Okej, czyli strzałkami sobie sterujemy. Liberté, égalité, fraternité. Hm. Okej. Czyli chyba tutaj jedynie strzałkami będziemy się poruszać, tak więc jakoś przydałoby się schować kabel pod klawiaturę. O, dobra. Muszę iść po trąbkę, czyli będę... Spacja, przepraszam. A nie, muszę... Aha, czyli jest wojna we Francji, czy, czy to są jakieś testy? Znaczy nie testy, tylko próby. Nie, to są próby na szczęście chyba. Okej. No i mamy pierwszego naszego zawodnika. Okej, rozwalony. No najwyraźniej tylko używamy lewy shift i spacja. Okej. Bum. Okej. Weźmy sobie jeden granat. Co my tu mamy? Czy nie, tutaj nic nie można wziąć. Dobra. A to jest taka zręcznościówka, przygodówka, coś tego typu, nie wiem szczerze mówiąc. Na czym to polega. Ale... Nie, czekajcie, jak to było? Spacja? C? Jak to było? W? E, czekajcie. Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. E, nie, muszę podejść, czy o co chodzi? Okej, Jezu, już za... czekajcie. Fakty. O, możemy w sumie sobie o faktach przeczytać. Um, wojna dwudziestego ósmego czerwca arcyksiążę Franciszek Ferdynand, następca tronu austro-węgierskiego, padł ofiarą zamachu w Sarajewie. W wyniku dyplomatycznych i militarnych sojuszy w Europie rozpoczął się konflikt zbrojny, który za pośrednictwem kolonii rozszerzył się na skalę światową. pierwszego sierpnia wypowiadają Niemcy wojnę Rosji, Niemcy wypowiadają wojnę Francji. Uh. czwartego sierpnia Wielka Brytania wypowiada wojnę Niemcom. jedenastego i dwunastego Francja i Wielka Brytania wypowiadają wojnę Austro-Węgrom. Mhm. Okej. No dobra, ale jak ja mam to zrobić? Już zap- Jezu, już zapomniałem się, że rzucało granatem. Wcisnę wszystkie klawisze, jak to się ro- zawsze robiło.
Aha. Chwileczkę. A... O, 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 shiftem, dobra, shiftem, shiftem, shiftem. I spacja. Bum. Baram, baram. <laughs> Klimacik jest taki, o, powiem szczerze, całkiem fajny. W sensie grafika, graficznie bardzo fajnie się przedstawia. Oczywiście film jest w sześćdziesięciu klatkach, bo e, na, nawet jeżeli e, nawet jeżeli nie uda mi się... Tap. E, baraki i regimenty. Batalion składały, bataliony składały się z kwater głównych oraz czterech kompanii, w sumie z tysiąc siedmiu ludzi. W skład z każdej kompanii wchodziły cztery plutony, podzielone następnie w cztery sekwencje po dwunastu ludzi, każda bla bla bla. E, mamy tutaj jeszcze kolej. Mamy również klęskę w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastym roku, na początku walk. To sobie w sumie mogę poczytać później. Jak na razie bardziej interesuje nas... Interesuje nas bardziej historia tej oto gry. Republique Française. Regiment d'Infanterie.
My dear Marie, we are on our way to Paris. The atmosphere here is strangely cheerful. I hope that the harvest goes well. Rely on our neighbors for help. They've always been gracious and charitable people. I'll write again as soon as I get my assignment. Please kiss my little grandson for me.
Mhm.
At the train depot in Paris, trying to reach his regiment at platform twenty-one, Emile would meet the man he would soon fight alongside, the man who would come to be his truest friend.
Czyżby swojego zięcia poznał? Gdzieś na czternastego sierpnia, dworzec kolejowy. Okej. Czyli muszę iść w tą stronę najwyraźniej. Hmm. Zakaz wstępu, no ale weźmiemy sobie butelkę. Tak? Tak. Paris, serie tysiąc dziewięćset czternaście. Nie, to najwyraźniej muszę wziąć to i podejść do nich. No dobra, no to zróbmy to. Jak na razie próbuję, postaram się... Gdzieś mam trafić, czy o co chodzi? No właśnie, tak nie za bardzo rozumiem, co ja muszę zrobić. A, możliwe, że muszę trafić w dzwon.
Aha, czyli muszę podmienić gdzieś wino, tak? Aha, możliwe, że tutaj. A czekajcie, tutaj jest jakiś gwizdek. A! Proszę bardzo.
Dis-moi, elle m'a baptisé.
Francja to jest, kurde. Fajne miasto. Znaczy państwo, <laughs> miasto. E, brak drabiny. Odblokowano nowy dziennik. Dzienniki. E, dzisiaj zacząłem szkolenie w obozie wojskowym. Nie mogę przestać myśleć o Karlu, który zapewne robi to samo w Niemczech. Aha, czyli on jest w Niemczech. Wypowiedzenie, wypowiedzenie wojny wywołało ogromny zamęt. Mam nadzieję, że Marie i sąsiedzi zdołali ukończyć żniwa na czas. No, okej. On chce jakąś muzykę, tak? A na... <laughs> Uwielbiam muzykę w grach, to jest coś pięknego. Jaha, wszyscy się bawią. Dobra, starczy tego dobrego, lecimy, lecimy. Ale strasznie fajnie się... Fajny, strasznie fajny klimat jest tutaj. Okej, i teraz możemy zejść na dół. I z tym gościem o to pogadać, tak? Najwyraźniej. Tak.
Where are you from?
O.
Bye.
No, czyli poznaliśmy pierwszego...
August twenty-first, nineteen fourteen, Emil's regiment was sent to fight against the seventy-first German Division led by Baron von Dorf.
dwudziestego pierwszego sierpnia. Pierwszego przyjaciela swojego poznaliśmy.
The general cheer of the first hours dissipated into the fear of first combat.
Muzyka jest bardzo fajna, naprawdę. Mamy dojść na front. Jesteśmy żandarmem. Chyba tak to się nazywa, nie wiem, nie mam pojęcia, ale chyba tak. Okej, czyli musimy tutaj unikać. Unikać, no to też troszeczkę taka zręcznościówka, powiem szczerze. A nie za, nie za mało was? Tak troszeczkę na szturm?
O kurczę! Oho, nie najlepiej to wygląda. Wojna to jest coś strasznego. Czy tylko ja przeżyłem? Ten szturm był bez sensu. Decyzja ich dowódcy była bez sensu.
Is that Emil?
O ja pierdzielę.
Miss Marie Chaillon. Private Emile Chaillon from the one hundred fiftieth Infantry Regiment was wounded by enemy fire on August twenty-first. He has been captured by the enemy. Hopefully, you shall receive news from him soon.
Czyli nie zginął jeszcze najwyraźniej.
Originally from America, enlisted voluntarily in the French forces at the start of the war.
Z tego co zrozumiałem.
Behind his bravery hid a man already devastated by the war's effects. A man with one sole obsession: punish those who had destroyed his life.
Czyli zemsta. Naprawdę przedni motyw.
It was at the Battle of the Marne that Freddie finally picked up the trail of the regiment commanded by Baron von Rohr.
Born to, to, to. <laughs> I fajnie biegają. Trzeba wysadzić most, tak? Nie, okej. Lecim na Szczecin. Ta tam, ta ręką, no nie. Odblokowano nowy dziennik. dwunastego sierpnia. Nareszcie już mogę, nie mogę się doczekać walki. Może wreszcie uda mi się ukoić ten ból, który czuję ta, tak dawno. Okej, mamy granat. I oczywiście trzeba rzucać... Dobra, już jestem. Przepraszam za... Czekajcie, czy, czy trzeba rzucić tutaj? Chyba tak. O to chodziło? Tak. O, o to chodziło dokładnie. Dobra, chyba granata nie musi, nie, granat nie musimy kolejnego granata brać. Ciach, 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 ciach. Dobra. Czy my znowu szturmujemy? Nie, to nie powinno tak wyglądać, szczerze mówiąc.
Okej, dobrze rzucone. O! Dobra, let's go na górę. Dobra, chyba o to chodzi. Tutaj chyba na dół teraz. I mamy detonator. Gdzieś tutaj, tak? Tak, dokładnie tutaj. Let's go. Czekajcie. Pyk i w dół. Aha, trzeba połączyć. Chyba albo włożyć. O, chyba. Tak? Czy jeszcze gdzieś tam? Zaraz zobaczymy. Chyba gdzieś jeszcze nie. Chyba nie, dobra. Ale w razie czego dynamit sobie możemy wziąć. <laughs> Okej. Most rozwalony, troszeczkę mało efektownie, ale... Efektywnie, nie efektownie. Tap. Bitwa nad Marną. Stworzono, stworzony na długo przed wojną plan von Schlieffena zakładał szybki podbój Francji, bla bla bla. Karabiny maszynowe, przyjąć flagę. Dobra, nie chcę mi się tego czytać, najwyżej, najwyżej, najwyżej sobie później to zrobię. Eee, wejdziemy sobie na górę. Tak, bo tutaj są jakieś, jakieś granaty. Weźmy sobie granat. Nie wiem, gdzie mam to rzucić, ale chyba tam. Wtedy się zapadnie to. To jest, to było głupie. No ale dobra, to jest w końcu opowieść. Dobra, weźmy sobie cegłówkę. Rzucamy oczywiście w drabinę, żeby się... To jest taka... Nie wiem, to są takie troszeczkę dopełniacze moim zdaniem, ale... Czy ja wiem, czy to jest potrzebne? Rach, ciach, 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 ciach. Schowajmy się. I oczywiście... Oła! Błąd popełniłem. Za wcześnie. Za wcześnie, zdecydowanie za wcześnie. No dobra, no powtórzymy to oczywiście. Dawaj, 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 dawaj. Aha, i od razu możemy do kolejnego.
No dobra, okej. Okay. Okej. Chyba tak, a później weźmiemy sobie jeszcze jeden granat i rzucimy go sobie... O, przykro mi, ale... A nie, ucieknie, dobra. Okej, to tutaj widzę dużo śmierci nie będzie, jakoś tak randomowych osób w wojnie. A ten co? Zape... Zapewnie się czuje chyba. Trochę. Trzeba zes... O Jezu. I teraz. Okej. Okay. Szybko trzeba jakąś cegłę dostać. Tylko w jaki sposób ja mam to zrobić? Okej. Butelka. E, to nie jest nasz chyba. Tak więc warto wziąć drugą butelkę i rzucić to w taki sposób, żeby... No właśnie, tak więc... Aha, dobra, chyba już wiem jak to zrobić. Tak się przynajmniej wydaje. Ale nie jestem pewien. Nie do głowy sobie nie dam uciąć. E, pyk. Teraz idziemy sobie tutaj. E, Okej. Teraz szybko tutaj. Tutaj. Eee, czy da się to jakoś rzucić w przeciwnika? A może, może po prostu możemy go zaatakować. No, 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 uciekaj. No, idź sobie, idź sobie. Dobra. Może po prostu możemy go zaatakować. Zaraz, zaraz zobaczymy. Dobra, leć, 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 szybko, szybko, szybko. Po to mamy chyba atak, żeby... Okej, najwyraźniej tak, dobra. Idziemy sobie na górę. <coughs> Znaczy, najpierw sobie zejdźmy na dół. Bo tam coś było. Aha, już wzięliśmy to. No dobra. Potrzebujesz pomocy w menu, podpowiedź jest tutaj. Co? To takie dziwne, dziwne tłumaczenie, szczerze mówiąc. Eee... Okej, możemy rzucić sobie pomidorem. Okej, idziemy tutaj. Pyk. Okej. I teraz tego.
Tada! I teraz co możemy zrobić? Spacja. Rozerwać flagę. Z zemsty. Nice, podoba mi się.
Thanks to support from British forces, the German plan failed. The front line moved back to the north, and with the arrival of winter, froze. Soldiers holed up amid a vast labyrinth of trenches and tunnels that would become the indelible image of the Great War. Karl's regiment retreated to the outskirts of Neuve Chapelle, the same camp where Emil was being held prisoner.
Mhm. Znaczy nie zginął, już myślałem, że zginął. Mm, no ale przynajmniej... No nie, no dobra, nieważne. Dobra, jak na razie tutaj kończymy, ponieważ chciałbym odcinki robić takie około dwudziestominutowe, tak więc... E, będzie to krótka seryjka, naprawdę, to nie będzie jakieś długie, tak więc jeśli którzy nie są zainteresowani, to naprawdę nie muszą, nie zmuszam do niczego, chcę sobie sam ją przejść e, i przy okazji nagrać, tak więc cóż, jeżeli odcinek wam się podobał, dajcie lajka w górę, trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.